O nie, lekcja! Lekcja? Już lekcja? Tak, tak, Logan. Gdzie jest Christine i Krystal? O, przepraszam. Christine, Krystal. O, tam. A, na bombę. No, tu Christine. A gdzie Krystal? O, Krystal idzie, jest tam. O! Ale mała jest. Myślałam, że jest większa. Przygotowaliście jedzenie i picie, które o was prosiłam was o nie? Ja mam ten popcorn. A gdzie jest Lila? Idę! Idę. <laughs> Lila, przyniosłaś coś? To dziś, na dziś? Tak. No bardzo coś przyniosłam, ale muszę iść do plecaka, jest przedni. Po przyniesieniu z plecaka. Dobrze, co to jest? To jest ciastko truskawkowo-jeżynowe. A gdzie jest Roxana? Jestem, jestem! Gdzie masz to jedzenie, rozpuszczoną czekoladę? Tutaj mam rozpuszczoną czekoladę. Pyszna jest. Jadłam wczoraj pół. A ja i Krystal przynieśliśmy sodę, tutaj coca-colową i sodę malinową. Ja przyniosłam sodę malinową, a ja sodę coca-colową. Cudownie, dzieci. Zejdźcie, dzieci, ze stołu! Przepraszamy panią. Jesteśmy dziś w bibliotece. Macie się zachowywać dobrze. Ej ty, musimy się dobrze zachowywać, bo pałę dostaniemy w historii. Albo jeszcze jest jakiś... Tutaj mamy już chemię. Jak się zmiesza sodę coca-colową i sodę malinową, to wyjdzie nam soda Coca-Cola, a jeszcze jeden popcorn plus ciastko, to jest rozpuszczona czekolada. To wiecie, co się równa? Co? Nutella! Spróbujcie tak w domu, czyli soda plus cola. Tylko wy nie róbcie tego w domu, dzieci, bo to jest tylko dla tych.
Dla naszych pet shopów przepis na Nutellę. LPS-ową Nutellę. Dobra, chcemy tak spróbować. Przecież wiecie, że nie da się. Przecież wiecie, że nie da się, jak ktoś jest taki uporczywy. Tak, a kiedy będziemy jechać na wycieczkę? No, jutro. Dobrze. D, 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 d. Dobra, odprowadzę was. Idźcie już do szatni, dzieci. Jutro się widzimy. Nie przynoście za dużo słodkich rzeczy, przynieście tylko to i będziecie mogli się tego napić. Oki. Drugiego dnia. Pani, idziemy już do autobusu? Za chwilę, dzieci. Już przyjeżdża autobus. Zaczekajcie jeszcze chwilkę, okej? Dobrze, proszę pani. Jesteście jedynymi dziećmi, które zasłużyły w tym roku na medal. Dzięki, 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 dzięki. Już w hotelu. Jak super jest w tym hotelu. No, oui, tak. No na pewno. Chodźmy już. To gdzie jest wasze łóżko? O, moje jest tutaj. Tutaj jest moje. A moje jest tutaj. Dobra, a moje jest tutaj. Moje jest tutaj. Albo moje jest tutaj. I już każdy ma swoje łóżko, też jeszcze pani musi mieć. Podobnież pani ma w innym pokoju. Wiesz? Ale fajne, masz łóżko. Wysoko je masz. Idę coś zobaczyć. Przepraszam. Idę. Ale fajnie tutaj jest. Bawimy się w chowanego po hotelu? Tak, ja liczę. Oki. Dobra. Raz, dwa, idziemy się chować. 3, 4, 5, 6, 7, 8, do 100 od początku, bo jeszcze się zastanawiamy. Dobra. 1, 1,5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Szukam. Gotowi czy nie szukam? Logan. Nikogo tu nie ma. Przecież widzę cię, Logan, chodź. Ciebie też widzę, chodź. Logana pierwszego znalazłam. Macie kiepskie kryjówki. Tego, kogo znalazłam, idzie tutaj. Dobra. Dobra. Jesteś tutaj. Jeszcze Christine musi znaleźć. Wiem, gdzie ta Christine. O, Christine! Jesteś tutaj. Christine. Co? Ja dłużej mnie szukałaś? No, najdłużej. No i najgłupiej było mi. Dobrze, idziemy na lodowisko, bo jest otwarte. Pani powiedziała, że ten, kto chce. Ja nie chcę. Ale jesteś pingwinem. Ja nie chcę, chcę czytać twoją książkę. Moja książka się nazywa... Moja książka się nazywa Zaopiekuj się mną. Jakbyście nie wiedzieli. Dobra. To sobie poczytamy ją. Ja też. To my obie idziemy na lodowisko? Tak. Na lodowisku. Jak cudownie. Ciu, ciu. Czekaj, zdejmę to, bo to jest grube. A dasz mi? Tak, dam ci. Dzięki za ubranie. Proszę. Dobra, ładnie wyglądam? Tak, ładnie. Ja też teraz ładnie jestem chuda i to mi pasuje. No. Fuja, ktoś chyba nafajdał tutaj. Fuja, tknęłam tego fuja. Idę wytrzeć łapki. To jest wycierać. Ciu. Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. Ciu, ciu, ciu. Ciu, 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 ciu. Ha, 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 ha. Dobra, pa. Pa.